Ogłaszanie przez Roberta, że właśnie spodziewają się dziecka, czyli włożenie piłeczki pod koszulkę i kciuka w usta. Co pani o takim sposobie sądzi?
Ja uważam, że to jest rewelacyjne, bo w ten sposób cały świat piłkarski i nie tylko, cały świat futbolowy no, dowiaduje się, że Robert zostanie ojcem. Myślę, że to jest taki zwyczaj ogólnie przyjęty przez piłkarzy i bardzo fajny. I to pokazuje też taką radość tych piłkarzy, bo oni naprawdę bardzo ciężko pracują od świtu do nocy. To jest wielki wysiłek fizyczny, więc to szczęście, mówienie o tym swoim szczęściu, czyli o dziecku, to jest bardzo fajne. No ja w ogóle uwielbiam Roberta, więc no, co mogę powiedzieć? No, to jest tak fantastyczny człowiek. Myślę, że pokazał, że piłkarz nie tylko kopie piłkę i strzela bramki, ale przy okazji jest świetnym człowiekiem, świetnym mężem, ojcem, bardzo dobrym biznesmenem, czyli no, co mogę powiedzieć, król życia. <laughs>